Funkcja liniowa f określona jest wzorem f od x równa się dwa x odjąć jeden. Wskaż zdanie prawdziwe. Patrząc się na wzór, widzimy dwa współczynniki. Współczynnik a równy dwa i współczynnik b równy minus jeden. Co one nam od razu dają? Jeżeli a jest dodatnie, to na pewno ta funkcja jest rosnąca. A zatem na pewno odpada odpowiedź C. Bo tu piszę, że funkcja jest malejąca. Odpowiedź A jest rosnąca. Odpowiedź D jest rosnąca. Tutaj odpowiedź B, funkcja f ma jedno miejsce zerowe i jej wykres przecina oś O Y w punkcie P o współrzędnych zero i dwa. No to jeszcze nie wiemy, nie ma tutaj żadnej mowy o monotoniczności. Na razie odrzuciliśmy odpowiedź C. Co nam daje współczynnik B? Współczynnik B daje nam dokładnie punkt przecięcia z osią O Y. Z osią O Y. No to zobaczmy. Jeżeli punkt przecięcia z osią O Y, to znaczy musi przeciąć w punkcie zero i minus jeden. I dokładnie pasuje to do odpowiedzi A, czyli jest rosnąca i przecina oś Y w punkcie minus jeden. To jest odpowiedź prawidłowa. Może sprawdźmy, czy pozostałe faktycznie nie pasują. Na pewno odpowiedź D przecina oś Y w punkcie zero, dwa, no ze względu na to odpada. Czy odpada w takim układzie też odpowiedź B? Ma jedno miejsce zerowe, no jest to prosta, która jest ukośna, a skoro ukośna, to ma jedno miejsce zerowe, z tym się zgadzamy, i przecina oś O Y w punkcie P zero, dwa. No to już widzieliśmy, że to nie jest spełnione, też odpada, właściwą odpowiedzią jest odpowiedź A.